Cześć kochani, tu Anti z kanału antiCreativity. Dzisiaj przychodzę do Was z czymś, co leżało u mnie bardzo długo, w sensie zrobiłam i nie ozdobiłam i sobie tak leżało. Ale w końcu stwierdziłam, już zobaczyłam tyle filmów, że stało się modne, więc stwierdziłam, no mam też w sumie zrobione, to warta, wypadałoby skończyć i Wam pokazać. I to są, słuchajcie, pop-up cubesy. Tutaj mamy o, oklejone opakowanie. Ten papier, który jest tutaj na tle, to jest taki actionopodobny, można powiedzieć, bo to nie jest papier z Actiona, no ale też ze sklepu takiego właśnie jak Action. Ale jest kupiony za granicą, więc nie ma go w Polsce. No i tutaj mamy w dniu urodzin, czyli tekturkę z kreatywnej pracowni i elementy do wycięcia z kolekcji piątku trzynastego, tego urodzinowego. I ja robiłam sama tą bazę i sama robiłam te kostki i z tutorialu Euniki Jedynak, gdzieś Wam podlinkuję u góry. No i to pudełko jest troszeczkę za małe co do tej szufladki, z tym, że robiłam tą szufladkę dwa razy, już mi się nie chciało trzeci po prostu. Także to było tylko takie na sprawdzenie formy. Wiem, że też są bazy gotowe z Goatbox. Ostatnio widziałam, zrobili do tych kostek i jak będziecie chcieli spróbować, to chyba bardziej polecam kupić niż robić samemu, bo to jest trochę z tym roboty, zwłaszcza z pudełkiem, żeby to wszystko pasowało. No ale spróbujmy to otworzyć i zobaczyć, czy faktycznie są wyskakujące. No, także tak właśnie wyskakują. <laughs> Nie jest to może, nie są może najbardziej wyskakującymi kostkami na świecie, ale pewnie przez też, mm, też przez to, że jaką tą gumkę, taką tą recepturkę użyłam w środku, to może nie jest, nie był najszczęśliwszy wybór. No ale tak się właśnie prezentują. One są obklejone tutaj właśnie tym papierem piątku trzynastego. Są dość duże, jak widzicie, w stosunku do pudełka. Jak się składa, są raczej elastyczne, ale mogłyby być bardziej. No i tak właśnie, właśnie się prezentują te kosteczki. Także dziękuję za oglądanie tego filmu i zapraszam Was do kolejnych.